Mistrzem Polski na rok dwa tysiące siódmy została drużyna Budowlani Łódź. Wicemistrzem Polski Arka Gdynia. Gratuluję drużynom za piękne widowisko i prosimy o dalsze takie piękne mecze. Dziękuję.
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Myślę, że budowlanym tak się dobrze dzieje, bo mają wspaniałą opiekę duchową księdza kapelana sportu łódzkiego Pawła Miziołka i księdza doktora Piotra Turka.
I uwaga, teraz są wręczane
Szczęść Boże.
wręczane są medale dla drużyny wicemistrzów Polski, zawodników Arki Gdynia. Brawo za warunki, jakie ciężkie postawili naszej drużynie, za mecz i za cały sezon. I bardzo byśmy prosili wszystkich kibiców o opuszczenie boiska. Na trybunach naprawdę jest dużo miejsca.
Jeszcze z nami, z nami są również dyrektor sportu Wydziału Marszałkowskiego pan Ryszard Kaliński i dyrektor sportu miasta Łodzi pan Mieczysław Nowicki. Witamy i dziękujemy za pomoc.
Mietek na rowerek! Mietek na rowerek! A ty z Relika!
Cicho, niech spada, on i tak kolarzy wszystko ładuje. Co, co go nie znam?
Nie, ja mówię o... Ja mówię o Mietku, kurde, Mietek na rowerek dlatego.
Ja czternaście tysięcy.